Fiński portal mawiali. No bo faktycznie, po odcinku przerwy ponownie gościmy w krainie Świętego Mikołaja. Byliśmy już w Kuopio, gdzie Bartek omawiał fantastyczną drużynówkę z roku dwa tysiące szesnastego, a gdzie teraz zawitamy? Powierzmy nasze losy czystemu przypadkowi. No i padło na Lahti. To nie jest tak, że mieliśmy to zaplanowane. No skądże? Skoro już tak spontanicznie, no to jaki konkurs by z Lahti wybrać? Hmm... dwa tysiące trzy? Sorry, ale jakoś mnie to nie przekonuje. dwa tysiące siedem? Małysz wygrał, to można robić.
Jest pierwsze miejsce, proszę Państwa, wspaniały sukces Adama Małysza.
Myślałem i myślałem i myślałem, aż w końcu doszedłem do wniosku. W tej serii muszą pojawić się zawody z roku dwa tysiące czternastego. Raz, że są to bliskie mi czasy, dwa, że przecież ten sezon to czyste złoto, trzy, że poziom konkursu faktycznie był kosmiczny. O tym, co czyni ten konkurs pięknym, dowiecie się właśnie dzisiaj. Tymczasem ruszamy. Oto trzynasty odcinek legendarnych konkursów. Witam, z tej strony Wiktor z ekipy Pod Narty, trzynasty odcinek Lahti z sezonu trzynaście czternaście. Ciekawe, co z tą trzynastką jeszcze dziś będzie. Lecimy. Sezon trzynaście czternaście. A, miło wrócić do olimpijskich sezonów po trzech odcinkach rozbratu z nimi. Jakoś tak cały czas swój wzrok kierowaliśmy na te bezpłciowe kampanie, a przecież w sezonach z najważniejszą imprezą czterolecia również działy się cuda. W początkowej fazie sezonu prowadził Biegun, później górą był Gregor Schlierenzauer, następnie wyklarował się komitet pościgowy w składzie Prevc, Stoch i Freund, który już do końca pozostał w grze o trofeum za cały sezon. W międzyczasie upadek na Kulm zaliczył Thomas Morgenstern.
I cały misterny plan też w pizdu.
Wrócił jednak na igrzyska, gdzie dokonał wielkiego pożegnania ze sportem, choć w nie tak wielkim stylu. Ale i tak czapki z głów się należą. Sam sezon trzynaście czternaście był istną sinusoidą. Raz totalnie beznadziejne konkursy, a za chwilę festiwale odpalania petard i latania pod rekord skoczni. Samych rekordów w całym sezonie było siedem, na obecnym etapie pięć z nich zostało pobitych. Po zawodach w Lahti doszli Freund oraz Prevc, którzy ustali najdłuższe skoki na Granasen i Blołtkowej Welikance.
Jeśli chodzi o liderów Pucharu Świata, ci zmieniali się jak rękawiczki. A to Stoch prowadził po Zakopanem, żeby w Sapporo na fotelu lidera zasiadł Prevc, w Hesji prym wiódł ponownie Polak, wypad do Skandynawii okazał się jednak ponownie pomyślny dla Pero Prevca. Po zawodach w szwedzkim Falun ponownie w klasyfikacji prowadził Słoweniec właśnie. Zasadniczy konkurs wygrał jednak Freund, rozprawiając się jak dziadek do orzechów z rekordem skoczni. sto trzydzieści pięć metrów Niemca robiło wrażenie. Teaser tego, co nastąpi za rok. Kamil Stoch pierwszy skok zupełnie skopał, natomiast drugi był wyśmienity. sto trzydzieści cztery i pół metra przez chwilę stanowiło rekord obiektu Lugnet. Mój ulubiony skok z tamtego sezonu na tamten moment? Rozważałbym sto czterdzieści pięć i pół metra Kamila Stocha z Willingen oraz sto pięć i pół metra również Stocha z Soczi. Obydwa skoki świetnie wykonane, a zawodnik z Zębu udowodnił, że jest skoczkiem światowej klasy, przez duże K. Z innych świetnych skoków. Peter Prevc popisał się próbą na sto czterdzieści i pół metra w Wiśle. Przypomniało mi się Deluxe Ski Jump trzy, gdzie w pierwszej wersji gry można było wybić się nienaturalnie wysoko ponad zeskok, a ten lot właśnie tak wyglądał, jakby Prevc wybił się do stratosfery. Severin Freund, wspomniane sto trzydzieści pięć metrów z Falun, byli jednak też inni.
Oczywiście nie on, byli inni.
Jak Andreas Kofler, który oddał rekordową próbę na Okurayamie, wiecznie żywy Noriaki Kasai wygrywający w wieku czterdziestu jeden lat konkurs Pucharu Świata, czy też wyskakujący jak Filip z Konopi Thomas Diethart. No w skrócie, sezon bajka. Skakanie na pełnych obrotach w Lahti rozpoczęło się już dwudziestego ósmego lutego. Trening, kwalifikacje i dwuseryjny konkurs. Wszystko przez odwołane zawody na Rukatunturi w Kuusamo z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Swoją drogą dobry materiał na absurdalne konkursy, chociaż niektórzy twierdzą inaczej. Pierwszy trening na Salpausselce wygrał Peter Prevc, aż sto trzydzieści jeden metrów, nawet jeśli uwzględnimy brak czołówki, to i tak jest to świetny wynik lidera generalki. Drugiego Hayböcka pobił aż o dziewięć metrów. Nasi bardzo średnio, żaden nie doleciał do punktu K. Drugi trening padł łupem Wellingera, tym razem Prevc drugi, ponownie bez naszego w czołówce. Mizernie to wygląda w kontekście drużynówki, która już miała być w sobotę. Jak tu żyć? Jak tu żyć? Na to pytanie odpowiedź może znać słoweński as. W treningach pierwsze i drugie miejsce, a w kwalifikacjach bolesne zderzenie z gruntem po lądowaniu. Skaczący po sobie Anssi Koivuranta, Andreas Kofler oraz Michael Hayböck okupowali kolejno trzecie, drugie i pierwsze miejsce w rundzie eliminacyjnej. Najdalej poleciał Kofi, bo aż sto trzydzieści dwa i pół metra. Swoją drogą Austriak nie pierwszy raz tak wystrzelił na fińskiej ziemi. dwa tysiące jedenasty rok, gdzie miał metrów sto trzydzieści dwa, dwa tysiące siódmy i jego stutrzydziestotrzymetrowy lot daleko, daleko. Tylko jeden Polak przebrnął sito eliminacyjne. Dawid Kubacki ledwo co się załapał po stu osiemnastu metrach. Z czołowej dziesiątki bardzo źle wypadł Kamil Stoch. sto trzynaście metrów dwukrotnego mistrza olimpijskiego. Dołek czy przypadek? Ciężko ocenić. Ze startu w konkursie zrezygnował Noriaki Kasai, wszystko przez bóle w plecach, na jakie uskarżał się weteran.
Wykorzystał to sprytnie Severin Freund, inkasując sto punktów do generalki za dwa dosyć dalekie skoki. Drugi był austriacki młokos Stefan Kraft, który w finale notabene oddał genialny skok na sto trzydzieści cztery metry. Trzecie miejsce przypadło Kamilowi Stochowi, który ledwo co, bo o dwie dziesiąte punktu wygryzł z podium Petera Prevca. Piąty był Anssi Koivuranta, który już raz w tamtym sezonie odniósł duży sukces. Dawid Kubacki na miejscu dwudziestym, co jak na ówczesną formę Polaka kompromitacją nie było. Po pierwszej serii na podium znajdował się Gregor Schlierenzauer, który miał sto trzydzieści dwa metry. Taka ciekawostka. Po piątkowym konkursie Peter Prevc miał już tylko siedem punktów zapasu nad Kamilem Stochem w klasyfikacji Pucharu Świata. Kibice zatem zaciskali wargi na niedzielne zmagania. Poprzedziła je, moim zdaniem, mega nudna drużynówka, w której warty uwagi był tylko skok Andersa Fannemela na sto trzydzieści trzy metry. Gdyby był to konkurs indywidualny, to znów wygrałby Freund, Stoch odrobiłby stratę do Prevca z nawiązką pięciu punktów, a drugie miejsce zająłby Anssi Koivuranta. Gwoli ścisłości wygrali Austriacy, podopieczni Alexa Pointnera. Oglądanie niedzielnych kwalifikacji z pewnością przyprawiało o mdłości, może nawet niektórych przeszły chęci wyłączenia telewizora, ewentualnie jakiejś zmiany na ojca Mateusza. No bo jak inaczej mówić o serii, gdzie najdłuższy wynik wyniósł sto dwadzieścia trzy metry na obiekcie H S sto trzydzieści. W sumie podobnie było w dwa tysiące dwudziestym, a wtedy jakoś na Mateusza nie przełączyłem. Ale już nawet Orest Możejko, badający po raz trzysetny sprawę morderstwa w Sandomierzu, byłby ciekawszą opcją niż oglądanie czegoś, od czego boli głowa, pojawia się katar, gorączka, wysypka, dostaje się kur, to znaczy nerwicy. Resztę chorób dopiszcie sobie według własnego uznania. Belka ustawiona na stopniu numer jedenaście, Lahti za dnia. Czego chcieć więcej? Do tej dziesiątki jeszcze się odwołamy w tym odcinku. Bądźcie czujni. Zainaugurował konkurs Sebastian Colloredo i już na start fortunowa odległość, bo sto jedenaście metrów. Pierwszy skoczek za nami, poczekajmy, może się to rozkręci. Ilmir Hazettinow sto dziewięć i pół metra, co dawało mu lokatę drugą. Ktoś mu chyba pozazdrościł, że praktykuje takie amatorskie skoki. A może to celowa akcja mająca na celu przeszkodzić kolejnemu Czestmirowi Koziszkowi w oddaniu skoku? W efekcie tego skoku miałaby rozstąpić się ziemia i skocznia runęłaby jak domek z kart? Nie, no co ja w ogóle bredzę. To miało Koziszka zdeprymować, a nie mu pomóc. sto siedemnaście metrów Czecha rokowało dobrze w kontekście rundy finałowej. O Boże kochany. Jak Finlandia, to i wracamy do skoków, które napawają mnie tylko i wyłącznie brakiem optymizmu. Jak ten Pungertar skoczył to sto dziesięć i pół metra? W ogóle jak żałośnie to wygląda. Okej. Władimir Zo... Jezu, co to za fotka? Kompletnie jej nie kojarzyłem. Większość tych profilówek skoczków z sezonu jedenaście dwanaście wygląda zabawnie, nie będę ukrywał, ale ta to będzie jednym z moich faworytów.
O mój Boże, sto pięć i pół metra. Z tej okazji obejrzmy ten skok jeszcze raz, z tym, że okraszony komentarzem eksperta.
I teraz jaka będzie odległość? Jest świetnie! Pięknie!
Kolejny z nubów tamtych lat, czyli Shohei Tochimoto, w sumie bez większego frajerstwa. Pokonał Zografskiego o dziesięć metrów i zajmował drugą lokatę. Ville Larinto, który wtedy jeszcze był w dobrej formie, sto dwadzieścia dwa i pół metra, zatem deklasacja na tamten moment. Ech, elektryczka, czyli Roman Koudelka bez sensacji, sto piętnaście i pół metra, czyli tyle ile Tochimoto. Ich osiągnięcia porównajcie sobie sami. Pół metra krócej Karel Nurmsalu, ale na niego przyjdzie czas w kolejną niedzielę, gdzie to na Holmenkollbakken odniesie życiowy sukces. Najdłuższą próbą popisał się Andras Stjernen, sto dwadzieścia trzy i pół metra, Norweg jednak nie obejmuje prowadzenia przez duże odjęcie za wiatr. No i teraz Lauri Asikainen. W Kuopio dwa tysiące szesnastym Bartkowi podpadł swoją arcybulą, a czy tym razem uratuje honor Finów? Czy wprawi w entuzjazm Pekkę Niemele? Zobaczymy. No i hałwa, e, chwała Asikainenowi. sto dwadzieścia cztery metry sprawiało, że na prowadzeniu była już dwójka Finów. Kolega bez włosów prowadził, natomiast Larinto był drugi. Ale nawet Denis Korniłow leci daleko, sto dwadzieścia metrów. Zobaczcie na to. Lukasz Chlawa chciał rozdzielić fiński duet, lądując na sto dwudziestym czwartym metrze, co mu się udało. Wskoczył między reprezentantów gospodarzy. Dosyć dobrze także Mackenzie Boyd-Klaus, który powtórzył wyczyn Korniłowa. Czas jednak na Antonina Hajka, który dostał lufę pod narty i ją wykorzystał. sto dwadzieścia osiem metrów, pewne prowadzenie. Taki tu niby pyszny, a za dwa tygodnie jak mu przyjdzie rywalizować na własnej ziemi, to się wyglebi. Teruhi Shimizu także kapitalnie, sto dwadzieścia osiem i pół metra i zmienia Czecha na prowadzeniu. No i sędziowie zepsuli show. Belka poszła na sto pięćdziesiąty. Po przeciętnej próbie Fettnera skupmy się na próbie nowotarżanina, czyli Dawida Kubackiego. Typowa dla niego stratosfera, ale jakoś się wybronił. sto dwadzieścia metrów Polaka. Zlamił totalnie Anders Jakobsen. sto czternaście i pół metra, ale wiatr zaczął słabnąć. Jakby na złość sędziom, którzy obniżyli belkę. O nie! Nate Desman na belce. Przecież to nie może się dobrze skończyć. A jednak się myliłem. Słoweniec uzyskał sto dwadzieścia dwa i pół metra, czym wskoczył do finałowej serii. Że taki ktoś był kiedyś numerem cztery w ekipie Gorana Janusa. Czas na Karla Geigera. Rozpływałem się kiedyś nad jego rekordem z Lillehammer, oglądając ten konkurs, no ale tutaj nie ma już raczej czego chwalić. sto dziewiętnaście metrów, miejsce dziewiąte. Nie no, co to za sylwetka Deschwandena? Jakbym puścił kij od miotły na nartach, to już chyba leciałby bardziej agresywnie. sto siedemnaście i pół metra Szwajcara. Andreas Wank bardzo pięknie wyszedł z progu, no ale czegoś tam brakło w końcówce, bo skończyło się na sto dwudziestym drugim metrze i pięćdziesiątym centymetrze. Jakub Janda tych metrów miał sto osiemnaście, co dało dwunastą pozycję.
Czas na wielkiego Janne Ahonena. W dwa tysiące jedenastym roku pożegnanie, a teraz sto osiemnaście i pół metra, miejsce tuż za Czechem. Dwie legendy obok siebie, nie no, mamy dwa tysiące czternasty czy dwa tysiące piąty rok. Zupełnie jak w absurdalnych konkursach o Kuopio z dwa tysiące piętnastego roku. Déjà vu. Rune Velta z awansem do serii finałowej, sto dwadzieścia jeden metrów i pozycja szósta. Wolfgang Loitzl metr krócej i już bez tego awansu, ba, dopiero dziesiąte miejsce. Andreas Kofler w końcu pokazał, jak skakać na tej skoczni. sto dwadzieścia osiem i pół metra, no ale też pomógł mu wiatr, który ponownie zaczął wiać mocniej. Anssi Koivuranta, niesamowita próba Fina, gdzieś w okolicach rozmiaru skoczni. Tylko się obawiam, że następstwem tego będzie ponownie obniżenie rozbiegu. A nie, teraz czas na przerwę. Skok na rozmiar skoczni dał podopiecznemu trenera Niemeli prowadzenie po trzydziestu skokach konkursu. Tabelka. Belka numer dziewięć. No tak, tylko tego mogłem się spodziewać. Ale przynajmniej Neumayer nie zawiódł. Szóste miejsce po sto dwudziestotrzymetrowym skoku. Jan Matura na granicy awansu, no ale prześliznął się tym sto dziewiętnasto i pół metrowym skokiem. Richard Freitag leciał na sto trzydzieści metrów, a spadł na sto osiemnasty metr i pięćdziesiąty centymetr. Czy to da awans?
Dwukrotny mistrz olimpijski z Soczi i czy dwukrotny mistrz olimpijski Wellinger, czy też trzeci tytuł dla Kamila Stocha i co?
Jest! Dawid Kubacki w serii finałowej. Nie no, co to za żałosny skok? Gość, który dzień wcześniej skacze sto trzydzieści trzy metry, dziś ledwo co wyszarpał punkt K i to na dodatek w stylu byle nie było kompromitacji. Zaraz Michael Hayböck, no to może coś drgnie w tej kwestii. No i drgnęło. sto dwadzieścia sześć metrów i ustępował tylko Anssiemu Koivurancie. Czas na Jana Ziobrę.
Janej! Cholera jasno!
Ale beznadzieja. Tylko pół metra dalej niż Fannemel. Wiatr miał mocny, pozostaje tylko westchnąć. Taku Takeuchi też wyglądał w locie, jakby miał przygrzmocić w sto pięć metrów, ale jakoś się wyciągnął i tych metrów było sto dwadzieścia jeden. Synek tatusia, czyli Jurij Tepesz, uzyskał taką samą odległość, co również dało mu szansę ponownego występu. Stefan Kraft pięknie leciał, no i piękną odległość uzyskał. Aleksander Pointner wiedział, że będą z niego ludzie. sto dwadzieścia sześć metrów. Jernej Damian, kolejny z grupy J S K M D S K, czyli jestem skoczkiem, który miał dwa super konkursy i teraz skacze, jakby go ktoś potrącił autem. Marinus Kraus nie kwalifikował się do tej grupy. Jemu przypisałbym obecność w grupie Jestem cool, bo miałem jeden dobry sezon. Niemiec skoczył sto dwadzieścia pięć metrów i był szósty. Kolejne objawienie olimpijskiego sezonu, czyli Thomas Diethart, także spisał się bardzo dobrze. sto dwadzieścia sześć i pół metra, lokata druga na ten moment. Ależ ten Koivuranta się pnie do góry. Kolejny z młodych wilków, czyli Andreas Wellinger, dosyć niebezpiecznie machnął na progu i skoczył dosyć krótko. Nie pomógł mu także wiatr, osiągnął tylko sto dziewiętnaście i pół metra, ale i tak był jedenasty. Sędziowie nie nabrali się na markowany telemark Simona Ammanna. Niskie noty, sto dwadzieścia trzy metry i pozycja dziewiąta.
Ależ się sfrajerzył Anders Bardal. Zaledwie sto osiemnaście metrów, wiatr ucichł i bardzo dalekie miejsce Norwega. Oj, będzie musiał to nadrabiać w finale. Czas na Gregora Schlierenzauera. To ja poproszę o specjalny komentarz.
Oto wirtuoz techniki latania! Poleciał!
No i poleciał. Świetnie jak na ten moment. sto dwadzieścia sześć metrów Austriaka. Przykro się patrzy, jak legenda zacznie rozmieniać się na drobne już sezon później. Objął prowadzenie Gregor. A tymczasem Sebastian Szczęsny.
A dopiero dwadzieścia cztery lata.
No, dopiero dwadzieścia cztery lata. Smutno, smutno się robi. Młodzi versus starsi. Teraz Noriaki Kasai, który huknął, zdawałoby się, jeszcze dalej niż rekordzista zwycięstw w skokach. Lądowanie kiepskie, sto dwadzieścia osiem metrów, no i miejsce piąte przez noty za styl. Teraz czas na wielką trójkę. Freund kontra Stoch kontra Prevc. Czy będziemy mieli walkę tytanów? Zobaczmy.
W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata reprezentant Niemiec. Znakomita forma Severina Freunda. Czy także będzie w tym skoku? No jest. Jest rzeczywiście w rewelacyjnej dyspozycji.
Cztery punkty traci Severin Freund w klasyfikacji generalnej do Kamila Stocha. Kamil Stoch z kolei traci siedem punktów do prowadzącego Petera Prevca. Kamil Stoch już w powietrzu. Był trzeci podczas, ależ pięknie, ależ daleko będzie, chociaż myślę troszeczkę zabrakło do tego, by prowadzić. Aż dziesięć i sześć dziesiątych punktów będzie miał Niemiec.
Konkursie drużynowym w tym finałowym skoku zdecydowanie zawiódł. Ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Peter Prevc, także bardzo wysoka forma, podobnie jak Kamila i Severina Freunda, i wygląda na to, że to będzie także daleki skok, ale troszkę bliżej.
Na sto trzydzieści jeden i pół metra Niemca Stoch odpowiedział zaledwie pół metra krótszym skokiem. Prevc natomiast nieco wypadł z rytmu, bo osiągnął sto dwadzieścia sześć metrów i plasował się dopiero na dziesiątej pozycji. Oto wyniki po pierwszej serii. No, no, naprawdę dobry konkurs nam się tu rozkręcił. Drugą kolejkę czas zacząć. Tym razem otwierają Austriak. Nie byle jaki, bo Wolfgang Loitzl, no i nie byle jaki, sto dwadzieścia siedem metrów, skok. Jak tak ma wyglądać cała druga seria, to ja padam na kolana. Nie, no już po pierwszym skoku belka w dół, pogięło? <laughs> No tak, czego ja się mogłem spodziewać. No i Andreas Stjernen szybko pokazał, że decyzja była pozbawiona sensu. sto dziesięć i pół metra w tragicznym stylu. Jernej Damian przywrócił rywalizację na właściwe tory. sto dwadzieścia cztery metry z obniżonej belki dawało mu prowadzenie o pół punktu. Kubacki typowo dla czasów kruczkowych spadł jak kamień, ale skok na punkt K nie jest zły, wybrzydzać nie można, prawda? Uśmiech na twarzy jest, szafa gra! Ville Larinto się delikatnie ujmując sfrajerzył. sto dwanaście metrów i lokata przedostatnia. Lukasz Chlawa też średnio, no bo sto czternaście metrów zmierzono Czechowi.
Ech, nie podoba mi się to. Anders Bardal przyćmił nieco nurkujący w dół poziom drugiej serii, uzyskując najdłuższą odległość dnia sto trzydzieści trzy i pół metra, choć z nieco słabym lądowaniem, to dawało mu zasłużone prowadzenie. I zaś wracamy do przeciętności, bo Rune Velta skoczył sto osiemnaście metrów. Jurij Tepeš już nieco lepiej, Słoweniec skończył z dwoma studwudziestojednometrowymi skokami. Zaczęło jednak wiać coraz mocniej pod narty. To oznaczało, że szanse na oddanie świetnej próby się zwiększały. Pokazał to chociażby Jan Matura, lądując dwa metry krócej niż poprzednik. Czekaj, co? Takeuchi o pół metra dalej niż Czech, no ale takie skoki to nas nie podniecają. Bardzo wysoko wyszedł Andreas Wank, ale też z bardzo wysoka spadł. Ale przynajmniej sto dwadzieścia metrów osiągnął Niemiec, więc to na plus. Nieźle, Lauri Asikainen, bo dokładnie taka sama odległość co u poprzednika i lokata druga Fina. Klub studwudziestometrowców się powiększa, bo tyle też osiągnął Andreas Wellinger. Pamiętacie, jak w absurdalnych konkursach Lahti dziewięćdziesiąt dziewięć mówiłem o klubie osiemdziesięciodwumetrowców? Niedaleko jabłko pada od jabłoni, bo teraz stworzył się podobny klub, tyle że na skoczni dużej. Michael Neumayer, mimo że się wyłamał i uzyskał sto dwadzieścia trzy i pół metra, to zajął dopiero piąte miejsce dzięki sporemu odjęciu za wiatr i nienadzwyczajnym ocenom za styl. Nie no, na serio Nejc Desman leci tak daleko? sto dwadzieścia sześć metrów i prowadzenie Słoweńca, ale ex aequo z Norwegiem. Szacunek dla niego, nie każdy umiał skoczyć na taki dystans. No ale równocześnie podopieczny Gorana Janusa był liderem Pucharu Kontynentalnego, miejmy to na uwadze. Czołowy oszust, czyli Simon Ammann, ponownie nie zbajerował sędziów i sto dwadzieścia dwa metry wystarczyły na trzecią lokatę. A jakby miał wyższe noty, byłby pierwszy. Absurd. Antonin Hajek średnio, no bo ciężko inaczej określić stu siedemnasto i pół metrową próbę. sto dwadzieścia trzy metry wystarczyły Marinusowi Krausowi do pozycji trzeciej. Drugą dziesiątkę zamykał Reruhi Shimizu, czyli wiadomo, że ten skok nie będzie raczej porywający. No cóż, sto osiem i pół metra Japończyka, cztery lata później taką bombę zaprezentuje także Kamil Stoch w Zakopanem, więc kolejny klub nam się otwiera. Tym razem skoczków, w którym sto osiem i pół metra zmarnowało występ. Po krótkiej przerwie związanej z podmuchami wiatru Belka wróciła na ósmy stopień, a że kolejny był Peter Prevc, wszyscy liczyli na to, że lider jeszcze klasyfikacji Pucharu Świata wykorzysta ten fakt i poleci ze sto trzydzieści pięć metrów. No i było sto trzydzieści, ale z połówką. sto trzydzieści i pół metra dało mu prowadzenie, no ale trudno się dziwić, skoro Słoweniec był w takim gazie. Ponad dwanaście punktów przewagi nad Desmanem i Bardalem. Andreas Kofler także na bardzo wysokim poziomie. sto dwadzieścia dziewięć metrów, wracamy na bardzo wysoki poziom. Austriak na prowadzeniu, a na belce Noriaki Kasai. Niestety weteran nie nadążył za poprzednikami, uzyskując sto dwadzieścia pięć metrów i spadając na trzecią pozycję. Nieoficjalny król Salpausselki, czyli Michael Hayböck, nie miał zamiaru odpuszczać. sto dwadzieścia sześć i pół metra i miejsce trzecie o osiem dziesiątych punktu za Pero Prevcem.
Stefan Kraft rozniósł towarzystwo, skacząc sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Dobra, czas na ostatnią piątkę. Odpalamy muzykę i lecimy. No i teraz Thomas Diethart, zwycięzca turnieju czterech skoczni. Czwarty w konkursie Igrzysk Olimpijskich. Wielki talent. Alex Pointner pokłada w nim nadzieję. Czy będzie drugim Kraftem? Czy przeskoczy jako pierwszy od... Nie, nie przeskoczy. sto dwadzieścia pięć i pół metra gwarantowało zjazd na piąte miejsce. Ale teraz wielka czwórka. Sami Maveni, którzy spotkali się tu tylko po to, by móc ze sobą walczyć o zwycięstwo. Rusza Anssi Koivuranta.
Czy udźwignie ten ciężar, który spoczywa na jego barkach?
I nie dźwignął niestety. sto dwadzieścia trzy metry fińskiego kombinator skoczka i lokata siódma. Ale w dziesiątce będzie, chociaż tyle. I czas na ostatnią trójkę. Moje słowa brzmią jak uprzejme błaganie do Boga o zesłanie wiatru na Salpausselkę, o pomoc Gregorowi Schlierenzauerowi, po wielką radość!
Schlierenzauer w powietrzu. Daleko niesamowite! Ależ on punktów tu zdobędzie!
I pokazał, na co go stać. Wielki mistrz powrócił na podium. Nikt nie musiał go pytać o zdanie, bo to on może o nie pytać. sto trzydzieści metrów, niekwestionowany lider. Czas na Kamila Stocha. Po prostu pozostawię tutaj komentarz Sebastiana Szczęsnego.
Patrzmy na skok Polaka, sto trzydzieści dwa metry. Musiałby skoczyć w tej chwili Kamil Stoch, by pokonać Gregora Schlierenzauera. Czy jest to lot po dziesiąte miejsce na podium? Ależ on odpalił teraz w progu niewiarygodnie daleko. sto trzydzieści jeden metrów w pierwszej serii, a teraz, teraz sto trzydzieści cztery i pół, a więc tylko metr bliżej od rekordu skoczni.
Mistrz, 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 mistrz. Perfekcja. Peter Prevc może już zdejmować plastron, bo ten i tak powędruje w ręce Kamila Stocha. Po prostu klasa. sto trzydzieści cztery i pół metra. Dwie oceny dwudziestopunktowe. Sędzia niemiecki Schuster postanowił obniżyć rozbieg. Freund pojedzie z siódmego. Co zrobi Niemiec? Czy będzie chciał tak jak Stoch?
Czy doleci do tej odległości? Trochę chyba zabrakło. Trochę zabrakło.
No i zabrakło, bo Freund zajął miejsce drugie z notą dwieście siedemdziesiąt osiem i cztery dziesiąte punktu. Konkurs wygrał Kamil Stoch, przypłacając to jednak bólem kolana po lądowaniu z czwartego piętra w finale. Oto tabela wyników.
Konkurs omówiony, rywalizacja wspaniała, czas na Lahti dwa tysiące czternaście, krytyczna analiza. Rozpoczynamy jak zawsze od rywalizacji. Mieszane, mieszane uczucia, no ale za tę finałową serię to daję dziesięć punktów. Nie bądźmy skąpi, w końcu każdy walczył o jak najlepsze lokaty, a odległości nie były byle jakie. A propos odległości, no to tutaj również dziesiątka, no bo jakże inaczej. Walka była świetna. Loteryjność? Na tym aspekcie konkurs ten najmocniej oberwie, bo daję tu sześć punktów. Warunki były zmienne, jedni mieli większe minusy, drudzy mniejsze, trzeci w ogóle wiatr w plecy, zatem nie może być tu mowy o innym werdykcie. Organizacja zawodów moim zdaniem zasługuje na dziesiątkę, no bo jury jednak się popisało z ustawieniem długości najazdu i choć narzekałem wcześniej, że skracali, no to jednak podniesienie rozbiegu przed ostatnimi skokami było idealną decyzją, a pozostałe obniżenia koniec końców i tak nie zabiły ducha konkursu. Za atmosferę daję dziewięć punktów, motywuję to głównie tym, że kibice fińscy w sumie dopisali, a i sam speaker starał się ożywić zawody. Ponadto Freund, Prevc i Stoch bijący się o kulę to i atmosfera na skoczni dopisywać musi. czterdzieści pięć punktów na pięćdziesiąt możliwych. Z takim wynikiem Lahti dwa tysiące czternaście obejmuje prowadzenie w rankingu legendarnych konkursów. Wtorkowy konkurs w Kuopio wygrał Kamil Stoch, umacniając się na czele klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Następne zawody były już nieco bardziej loteryjne, a truskawką na torcie był finał w Planicy na dużej skoczni. Może kiedyś się nad nim pochylimy? Czas pokaże. Tymczasem zegar wybija godzinę, w której czas zakończyć ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, zapraszam na nasze social media, na mojego Twittera, na Bartka Twittera, gdzie publikujemy posty związane ze skokami i nie tylko. Zapraszam do przyodziania ciepłego swetra, zaparzenia sobie herbatki i rozkoszowania się skokami narciarskimi, zwłaszcza tymi nadchodzącymi w Ruce. Możliwe, że pojawi się do końca miesiąca jeszcze coś związanego z legendarnymi konkursami, ale nic obiecywać nie chcę. Skoro już tak każdy odcinek tejże serii kończy się jakimś hasłem, no to dziś niech będzie takie. W życiu pewna jest tylko śmierć i podatki. Peace.